W niedzielny wieczór Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa był prawie pełny. Parafianie i nie tylko tak licznie przybyli na premierę dokumentalnego filmu naszego redakcyjnego kolegi Adriana Szczypińskiego.
Czy patrzycie uważnie? Tej budowli nie sposób pomylić z żadną inną. Wśród raciborskich świątyń nie znajdziemy drugiej takiej samej. Nie przypomina żadnego z gotyckich, neogotyckich czy barokowych kościołów Raciborza.
Pełne skupienie, ale i uśmiechnięte twarze na widok nieraz własnych wspomnień.
Jego kopuła i regularnych kształtów wieża już z daleka.
Momenty wzruszenia podczas przypomnienia sylwetek byłych kapłanów i głosu pierwszego proboszcza Jana Posta. Premiera filmu pod tytułem Dzieje Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa doczekała się owacji na stojąco.
No wspaniale, ta, tak powinna wyglądać premiera, czyli ludzie, znaczy cała sala ludzi, w tym, no w tym wypadku sala wnętrze, wnętrze kościoła, no i cała premiera bez przeszkód, bez, bez jednego drgnienia obrazu, nie tak jak rok temu przy Matce Polsce, gdzie premierę trzeba było powtarzać. To na szczęście wyszło idealnie, także ja jestem bardzo zadowolony.
Czy spodziewaliście się, że tyle właśnie osób przyjdzie?
Wojtek, spodziewałeś się?
No, nie spodziewaliśmy się do końca, że będzie aż pełny cały kościół, lecz um, widząc tego, ile osób było zainteresowanym, zainteresowanych wcześniej, my liczyliśmy, może będzie dwieście, sto pięćdziesiąt dwieście osób, a jednak cały kościół był pełny, prawda, więc zaskoczeni jesteśmy tym, tamtą frekwencją, jaka wystąpiła tutaj na premierze tego filmu.
Premiera pokryła się z osiemdziesiątą rocznicą konsekracji Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa, dlatego była to znakomita okazja, by poznać początki powstania świątyni.
Dziękowali przede wszystkim, że, że zobaczyli coś takiego. To tak jakby ktoś wziął czyjeś wspomnienia i przeniósł je na ekran, prawda? To jest wszystko tak zebrane, zebrane, zebrane w jedną całość, całe, nie? To wszystko. No, dziękował nam również członek rodziny pani Urszuli Kalus, świętej pamięci, której, której pamięci poświęcony jest ten film.
Syn.
Po premierze twórcy szczególnie podziękowali proboszczowi księdzu Adamowi Rogalskiemu, który podczas tych czternastu miesięcy pracy nad filmem pomagał i udostępniał wszystkie zakamarki kościoła.
Jestem bardzo zadowolony i z produkcji, która rzeczywiście jest bardzo poważna i stanowi przede wszystkim dokument, wiele też historycznych ujęć, które warto, żeby gdzieś tam były, były na pamiątkę, były przekazane dalej. No i myślę, że frekwencja też była dowodem, że, że, że cieszył się uznaniem, takim zaufaniem, także, także jestem bardzo wdzięczny producentom, autorom, no i wszystkim, którzy pomogli w produkcji tego filmu.
Każdy z widzów wyciągnął z filmu to, co interesowało najbardziej lub z czym wiążą się szczególne, indywidualne wspomnienia.
Mnie się bardzo podobało. Po prostu Poznałem coś z mojego kościoła, a ponieważ jestem inżynierem budowlanym, no to mnie tak troszeczkę zainteresowało również budowa tego i inne rzeczy. Bardzo mi się podobał ten film.
Trochę powrót do wspomnień?
No oczywiście, no czterdzieści lat jestem, mieszkam tutaj w tej parafii. Chociaż mam więcej trochę lat, <laughs> ale tylko czterdzieści lat, aż czterdzieści. No. Jak to?
Było coś, czego pan nie wiedział do tej pory?
Oczywiście było coś, co nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że kopuła nad konstrukcją ma jeszcze e, dach. Myślałem, że to jest bezpośrednio pokrycie na ten, ale to już są szczegóły.
Bardzo mi się podobał. Wychowałem się w tym kościele, dlatego z takim sentymentem oglądałem film. Bardzo ciekawy. Wiele rzeczy takich nieznanych dla mnie, jak to sklepienie, tak jak wieża, podziemia.
Czyli warto było przyjść.
Oczywiście bardzo warto. Z rodziną, dzieci wytrzymałem, bardzo się cieszę. <laughs> Bałem się, że nie wytrzymałem, film dość długi, ale bardzo ciekawy.
Trochę wspomnień też było?
Było, było, bo księdza Jurszyka wspominam. Komunię przyjmowałem, tak, pierwszą komunię tej od niego, który przygotował mnie do tej komunii. Tego dużo wspomnień, bardzo ciekawy film.
Niemal dwugodzinny film dokumentalny Adriana Szczypińskiego i Wojciecha Mitręgi będzie dostępny na D V D w grudniu. Będzie zawierał dodatkowe sceny zarówno z obchodów osiemdziesięciolecia konsekracji kościoła, jak i samej premiery filmu. W internecie film zostanie udostępniony dopiero w lutym przyszłego roku.